Ninja z tej strony, witam na moim kanale. Pokażę Wam teraz ćwiczonko przy użyciu gumy na krześle, na przód barku, na klatkę. Obcinać. Wy możecie sobie trochę lżejszy, bo to jest, ja mam taki opór w miarę mocny i to jest naprawdę lada wyzwanie, żeby to wykonać. Więc haczymy gumę w taki sposób za krzesłem, żeby była na wysokości pasa. Chwytamy i jedziemy. I trzymamy tu, i dół. I trzymamy tu, i dół. 3, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 12 i naprawdę, kurde, jest masakra. Trzymanie takie chwilowe na górze, ciągnie ci to w dół. Naprawdę mega spina, nie? Więc ja jadę, a wy testować i pamiętajcie, że samo nie urośnie. Pozdro!